Cześć, jestem Wiola. Zajmuję się terapiami manualnymi twarzy, prowadzę salon w Łodzi. Specjalizuję się w naturalnym odmładzaniu twarzy różnymi metodami. Dla mnie priorytetem jest zdrowie i to, żebyście się po prostu poczuli lepiej w ciele, wzięli głębszy oddech. To jest moja pasja, miłość. Prąd tutaj odgrywa ważną rolę. Oświetlenie, muzyka, podgrzewane łóżko, korzystamy z klimatyzacji, podgrzewanie ręczników, tak żeby komfort klienta był lepszy. Szukałam i weryfikowałam rynek, no i tak właśnie znalazłam Respect Energy. Bo widziałam te rachunki i te rachunki były duże i mogłam wypowiedzieć tamtą umowę w firmie energetycznej. To było takie stresujące. Ja jakbym trochę się miała jednak tłumaczyć, dlaczego rezygnuję. Uśmiechnęłam się, podziękowałam. Proces zmiany sprzedawcy przeszedł zaskakująco luźno. Naprawdę nie czułam się na żadnym etapie pozostawiona sama sobie. Podpisałam umowę i wszystko zostało ogarnięte. O niczym się nie musiałam martwić, oprócz dostawania faktur miesięcznych, które zaskoczyły mnie pozytywnie. Uzyskując te realne oszczędności, mogę przeznaczyć je na dodatki podnoszące komfort klienta, mogę przeznaczyć to również na doszkalenie siebie samej. Mogłam skupić się na tym, co kocham najbardziej, czyli uszczęśliwianiu innych. Jest odsetek znajomych, którzy weryfikowali rynek i chcieli obniżyć rachunki, a wiadomo, niektórzy <laughs> idą za tłumem, nie weryfikują i po prostu przedłużają dalej. A ja miałam ten moment refleksji i to zrobiłam. To była super podjęta decyzja. I cieszę się Respektem. Polecam Respect Energy.